Cześć. Z tej strony Dominika Tarnacka, facylitatorka programów rozwojowych z końmi. Wyszłam sobie przed chwilą na balkon. Jest piękne słońce. Położyłam się na kocu i poczułam i poczułam silny i przyjemny, ciepły wiatr. I to jest kulek. Na bank zaraz tutaj się po prostu pojawi. Ale przyjemnie mi mizia tak po ręce. Słuchajcie, yy, i ten wiatr był bardzo przyjemny i od razu skojarzył mi się ze zmianami yy, i zrobieniem jakichś porządków yy, i z przyjściem nowego. W pewnym momencie yy, tak mocno zaczęło wiać, że yy, spadło mi pranie z czystymi rzeczami i przyszło do mnie kolejne um, skojarzenie, mianowicie, że to, co nie jest na jakimś takim, że to, co nie jest zbudowane na jakimś takim stabilnym fundamencie, musi po prostu się rozwalić. Prędzej czy później. I że to jest bardzo też oczyszczające i dobre. I trudne równocześnie. Mm. Ja od jakiegoś czasu jestem w jakimś takim temacie, słuchajcie, lekkości w życiu. I bardzo mocno pracuję teraz z takim stwierdzeniem, bez pracy nie ma kołaczy, że tylko po prostu ogromny wysiłek przynosi jakieś owoce. Czuję wewnętrzny sprzeciw wobec takich stwierdzeń. Czuję, że to może być rodzaj jakiejś manipulacji. Um, I nie chodzi mi tutaj o to, że praca nie jest ważna. Praca jest bardzo ważna. Praca, dzianie się, tworzenie.
To są... To jest coś bardzo naturalnego. Natomiast kiedy patrzę sobie na przyrodę, której jestem częścią, to też widzę pracę. Drzewo, które rośnie. To wszystko jest jakiś wysiłek, jakaś praca. Równocześnie mam takie wrażenie, że to wszystko się dzieje w jakiś taki naturalny i równocześnie lekki sposób. Że to nie polega na jakiejś walce, nieustannej walce, nieustannym staraniu się. Nie, nie mam takiego poczucia, że drzewa muszą na przykład nieustannie walczyć, żeby piąć się do góry. <laughs> Nie mam takiego poczucia. Ym, tak samo ptaki, słuchajcie. Ptaki, które lecą do y, innych krajów i ruszają w drogę, one też po prostu dopasowują się do pewnych prądów i dzięki temu ten lot jest możliwy. I tak sobie pomyślałam, że kluczem do tej lekkości jest jakieś poddanie się. Poddanie się takim prawom natury. I tak patrzę na tą przyrodę i myślę sobie, że w przyrodzie jest takie poddanie się. Że drzewo nie chce być słonecznikiem, tylko jest drzewem i robi swoje jako drzewo. I przez to ten wysiłek jest jakiś taki adekwatny, a nie jakiś ponad siły. Także ja teraz dążę do takiego zdrowego wysiłku, słuchajcie. I też do lekkości w tym wzroście. I z tym teraz mocno jestem. A... I chciałam się z Wami podzielić po prostu tym, bo myślę, że nie tylko ja mam taką potrzebę, nie tylko ja mam takie przemyślenia. Nie tylko ja do tego dążę. Także pozdrawiam Was. Przyjemnej niedzieli. Cześć!